Moi drodzy, dziś połączymy sobie kwadraty w rzędzie. Łączenie zaprezentuję na przykładzie dwóch kwadratów, po to by czytelnie i jasno pokazać, jak to wykonujemy. Kwadraty będziemy łączyli w rzędzie. Zatem już nie przedłużam i przechodzę do łączenia. Bierzemy kwadrat. U mnie kwadrat z ostatniego tutorialu. Dla czytelniejszego przekazu wykonałam taki mini schemacik na kartce i naszą pracę będziemy zaczynali od obrobienia dwóch krawędzi, dwóch krawędzi tegoż wybranego kwadratu. Zatem wybieramy włóczkę przędzę w dowolnym kolorze, u mnie beżowa, przyłączamy ją w, w dowolnym rogu pierwszego kwadratu. Następnie wykonujemy trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i jeszcze w tym samym rogu wykonujemy dwa zwykłe słupki po to, by tą pracę rozpocząć w pozycji jednej, drugiej rogu. Dalej oczko łańcuszka i trzy słupki w przerwie z jednego oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Czyli pracujemy do końca pierwszej i drugiej krawędzi splotem grany. Z takich moich podpowiedzi warto zadbać o nasze dłonie i zastosować czasami krem do rąk. Pamiętajmy, na rogu wykonujemy zestaw trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki. Moja ramka, włóczka jest w kolorze beżowym, czyli troszeczkę innym niż nasz kwadrat, mój kwadrat, zatem końcóweczki ukrywam po zakończeniu, a nie w trakcie. Splotem grany pracujemy do końca drugiej krawędzi. Tak naprawdę do tej drugiej krawędzi, ale tylko do pozycji jednej, drugiej rogu. Pracę kończymy wykonując w drugim rogu trzy słupki, tylko trzy słupki, ponieważ chcemy również uzyskać pozycję jednej, drugiej rogu.
Popatrzmy na schemat, czyli mamy obrobione dwie krawędzie w pierwszym kwadracie. Przechodzimy do przyłączenia drugiego kwadratu. Będziemy budowali tą trzecią krawędź łączącą pierwszy z drugim kwadratem. Zatem wykonujemy dwa oczka łańcuszka, ponieważ przyłączamy w rogu. Następnie ten drugi kwadrat będziemy łączyli słupkiem. Zatem nawijamy włóczkę na szydełko, bierzemy drugi kwadrat, wbijamy się w dowolny róg tego drugiego kwadratu i wykonujemy pierwszy łączący słupek. Następnie w tym samym rogu wykonujemy jeszcze dwa dodatkowe słupki na pierwszy róg, na tą pozycję jedną drugą rogu. Dalej taki, takie moje ułatwienie. Pętelkę zdejmujemy z szydełka, nawijamy ją na palec wskazujący lewej dłoni. Następnie puszczamy i przeciągamy szydełkiem przez otwór z jednego oczka łańcuszka w pierwszym kwadracie i wykonujemy oczko łańcuszka. Pierwszy zestaw trzech słupków w tym drugim kwadracie mamy już teraz połączony z pierwszym kwadratem. Następnie te czynności będziemy powtarzali, czyli ponownie wykonujemy trzy słupki w kolejnej wolnej przestrzeni w drugim kwadracie. Następnie ponownie będziemy łączyli w kolejnej przestrzeni wolnej z jednego oczka łańcuszka w pierwszym kwadracie i wykonujemy to oczko łańcuszka. Pracujemy i spotykamy się na końcu tej krawędzi.
Krawędź kończymy. Wykonujemy w rogu trzy słupki. Następnie jedno oczko na przerwę. Zdejmujemy nitkę z szydełka, naciągamy na palec i ponownie przeciągamy przez wolną przestrzeń narożną w pierwszym kwadracie, wykonując jedno oczko łańcuszka. Przechodzimy do wykonania drugiej krawędzi w drugim kwadracie. Zatem w tym rogu brakuje nam jeszcze zestawu trzech słupków, dlatego też wykonujemy w tym samym rogu trzy słupki zwykłe. Ponownie popatrzmy na schemat. Mamy już pierwszą, drugą, trzecią ramkę. Teraz przechodzimy do wykonania czwartej ramki, a drugiej w drugim kwadracie. I tutaj również będziemy pracowali splotem grany do końca drugiej i trzeciej ramki w drugim kwadracie.
Na tym etapie mamy połączone dwa kwadraty. Jeśli byśmy chcieli pracować w rzędzie, to tą samą metodą łączymy kolejny, trzeci, czwarty kwadrat. W tutorialu tak dla czytelności połączę tylko dwa kwadraty i pokażę tę ostatnią finalizującą ramkę łączącą właśnie te wspomniane dwa kwadraty. Pracę kończyliśmy w pozycji jednej drugiej rogu, zatem wykonujemy dwa oczka łańcuszka i jeszcze trzy słupki w tym samym rogu. Następnie pracujemy splotem grany do momentu łączenia dwóch kwadratów. Przy przejściu łączącym te dwa kwadraty wykonujemy zamiast zestawu trzech słupków tylko jeden półsłupek w tej przerwie. Dalej już pracujemy splotem grany, czyli w każdej wolnej przestrzeni z poprzedniego okrążenia z jednego oczka łańcuszka w tej przerwie wykonujemy zestaw trzech słupków oddzielonych jednym oczkiem łańcuszka.
Okrążenie zamykamy, wykonując trzy dodatkowe słupki, ponieważ pracę zaczynaliśmy w pozycji jednej, drugiej rogu. Następnie dwa oczka łańcuszka i oczko ścisłe zamykające. Dwa kwadraty mamy połączone ze sobą i takich kwadratów w rzędzie możecie tworzyć dowolną, dowolną liczbę. Kwadraty połączone w ten sposób mogą być fajną propozycją, na przykład szaliczka, opaski, paska do torebki. Możemy je również łączyć w większe projekty typu sweterki, pledy, koce. Dziękuję Wam za oglądanie do końca.